Pokój dobro.
Pokój dobro.
Pytanie, które nadesłał internauta, wiąże się z dwoma tytułami naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa, jako Chrystus Król i Chrystus Sługa. No właśnie, i teraz pytanie, czy to się trochę nie wyklucza, bo wiemy dobrze, że król to jest ten, który panuje, który ma władzę, który on ma sług od tego, aby mu usługiwali, a tymczasem jest też tytuł, który przypisuje się naszemu Zbawicielowi. To jest ten, który Król Wszechświata, ale także ten, który służy.
Król Wszechświata.
No właśnie, czy to można w ogóle pogodzić, czy który jest z nich pierwszy, bo to się wydaje trochę nie...
Znaczy wydają się te terminy sprzeczne, tak?
No właśnie.
Na pierwszy taki rzut oka, na pierwsze wrażenie, no bo tak jak tutaj ojciec mówi, z jednej strony Pan panujących, Król królujących, Jezus Chrystus, jedyny Zbawca, a z drugiej strony sługa, prawda? No i myślę, że to jest cały fenomen i Jezusa Chrystusa i w ogóle tego całego Jego nauczania i całego chrześcijaństwa, w którym my wzrastamy. Pogodzenie tych dwóch rzeczywistości.
Pewno to jest... Przepraszam was.
O,
No najmocniej was przepraszam.
no tak bywa.
To jest połączenie tych dwóch rzeczy i tu ukazuje się również cała koncepcja władzy i przełożeństwa właśnie u ludzi wiary.
Ale myślę, że do tego wrócimy, ale spójrzmy najpierw, jak to wygląda u Jezusa. Jezus sługa, tak? Jezus jako, zresztą on sam o sobie mówi, że nie przyszedł, żeby mu służono, lecz aby służyć. Całe jego życie, jeżeli tak przyjrzymy się, to jest bycie dla drugiego człowieka. On od momentu wcielenia właściwie cały czas jest dla nas. Cały czas wszystko, co czyni, robi dla człowieka, dla jego zbawienia. Potem posługiwanie w wieczerniku, umywanie nóg, ofiara krzyżowa, na której on się wydaje za innych. Całe jego życie jest bycie sługą, bycie posłusznym woli Ojca. Zresztą sam o sobie mówi, że moim pokarmem jest pełnić wolę Ojca. I w tym właśnie staje się on dla nas wzorem sługi, wzorem posłuszeństwa, wzorem służby drugiemu człowiekowi, wzorem służby Bogu też.
No, nie przyszedłem, aby służyć, nie przyszedłem, aby mi służono.
Lecz aby mi służono, lecz aby służyć, prawda?
I ten też właśnie wymiar przeżywania misji Chrystusa to jest, widzimy też, który Ten wymiar przeżywania misji Chrystusa widzimy właśnie w wieczerniku, kiedy to On, jako Pan, umywa nogi swoim uczniom. To jest również ten, który służy, to jest również ten, który jest posłuszny woli Ojca.
Ja jestem pośród was jako ten, kto służy.
No to jest też ten hymn o kenozie, że nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być Bogu, lecz uniżył samego siebie, stawszy się posłuszny aż do śmierci. A była to śmierć na krzyżu. I to posłuszeństwo, właśnie dzięki temu posłuszeństwu, Jezus został w sposób, moglibyśmy powiedzieć, niewyobrażalnie wywyższony, który został postawiony po prawicy Ojca, jak również Jego imię.
Jest ponad wszelkie imię, prawda?
Dokładnie.
On jest Panem panującym, królem królującym.
Wielkość misji Chrystusa i Jego królowania wyraża się również w posłuszeństwie woli Ojca.
Tak. I myślę, i to jest tak, że Chrystus daje nam, dla nas, chrześcijan, wzór pewnej postawy, postawy uniżenia. Myślę, że musimy bardzo wyraźnie rozróżnić pewne rzeczy, które nam się mieszają. Się uniżać, się upokarzać, a upokarzać innych. Żyć w pokorze to zgadzać się być upokarzanym, ale w żadnym przypadku nie można powiedzieć, że jeżeli ja się zgadzam być upokarzanym, to ktoś ma prawo mnie upokarzać. Prawda? Chrystus nigdy, sam będąc pokorny, nigdy nie zgodził się na upokarzanie kogokolwiek. I to jest właśnie fenomen Jego służby, że On jako sługa, jako ten, który przyszedł, by służyć, szanuje każdego człowieka, każdemu służy i za tę, tak jak tu ojciec mówił, za tę wierność w wypełnianiu woli Ojca zostaje wywyższony ponad wszelkie stworzenie. Zresztą to jest też droga każdego z nas, pewno by potem zasiadać z Bogiem, z Jezusem Chrystusem, wraz z Nim współkrólować, wraz z Nim być w niebie i to jest chyba ta wielka nagroda, którą otrzymamy za takie wierne trwanie przy Jezusie Chrystusie.
O tej służbie Chrystusa też kapitalnie poczytacie w orędziu Benedykta XVI z 2005 roku. Jest to audiencja generalna właśnie na temat Chrystusa jako sługi. Polecam, można w internecie znaleźć. To jest 2005 rok. Benedykt XVI, audiencja generalna o Chrystusie jako słudze, kapitalnie pokazuje, że to się wcale się nie wyklucza. Jedna i druga funkcja, a rzuca też światło właśnie na wszelką władzę.
Tak, no bo zresztą jeżeli spojrzymy nawet na nazwy, prawda, my mówimy minister tego i tego, minister tego, co oznacza słowo minister?
Podobnie jak ministrant.
Podobnie jak minister, czyli służący, sługa, ten, który jest dany, by służyć, prawda?
Sługa sług Bożych. Nie?
Oczywiście. A zatem w takiej koncepcji chrześcijańskiej władza zawsze kojarzy się ze służbą drugiemu człowiekowi. Władza, urząd, to jest służba drugiemu człowiekowi dla jego dobra.
No właśnie.
Tak byśmy to mieli.
No, daleko.
Pokój i dobro.
Pokój i dobro.
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.